Cześć wszystkim, z tej strony Mieszko. Zapraszam Was do obejrzenia krótkiego filmu, w którym będę miał okazję przeprowadzić wywiad z jednym z moich klientów, z którym mam okazję współpracować od początku roku. Radku, przedstaw się, powiedz, czym się zajmujesz i gdzie działasz.
Cześć, nazywam się Radosław Figura, prowadzę studio detailingowe Ultimate Carbon w Bytomiu. Zajmujemy się, że tak powiem, ogólnym detailingiem, jak i wrappingiem samochodowym. Nakładamy powłoki ceramiczne oczywiście, powłoki elastomerowe. Z wrappingu oczywiście zmieniamy kolory, jak i zabezpieczamy samochód bezbarwną folią PPF, w tym folią marki XPEL.
<laughs> A powiedz mi, jak długo się już tym zajmujesz?
Wiesz co, zajmuję się detailingiem już od 18 roku życia. Co prawda zaczynałem, wiadomo, nie zaczyna się od razu od grubych rzeczy. Za ten etap.
Mhm.
Zaczynasz od myjkowego, potem pierwszy raz dostajesz maszynę, potem pierwszy raz nakładasz powłokę, zmieniasz te różne studia, aż w końcu otwierasz coś swojego.
Mhm. I powiedz mi w ogóle, jak wyglądała ta twoja przygoda z detailingiem? Czy robiłeś w jakichś takich bardziej znanych studiach przed otworzeniem swojego, czy jak to wyglądało?
Powiem ci, jeżeli chodzi o takie znane studia, to raczej nie. Raczej to były, jeżeli chodzi o moją w ogóle pierwszą pracę, to był Autorelax.
Mhm.
W początku było to typowo myjnia, w tym momencie już jest to studio detailingowe. Było to bardzo blisko mojego miejsca zamieszkania. Później przeniosłem się do już nieistniejącego Autospa w Zabrzu. Tam pierwszy raz dostałem, że tak powiem, maszynę do ręki. Tam też współpracowałem z bardzo fajnym menadżerem i w tym momencie już moim przyjacielem Mariuszem, który poprowadził mnie dalej. W jednym momencie nawet wyjechałem do Anglii, do fabryki McLarena, gdzie nauczyłem się już bardzo konkretnie korekty lakieru, polerowania, usuwania rys, usuwania różnych uszkodzeń, technik Smart Repair, więc tam zdobyłem naprawdę ogromne doświadczenie. Po czym wróciłem do Polski, no i powoli zaczynałem działać tutaj, jeżeli chodzi o własne studio detailingowe.
Mhm. A kiedy otworzyłeś dokładnie Ultimate Carbon?
Ultimate Carbon powstał około roku czasu temu. Dokładnie studio pierwszego klienta przyjęło 6 sierpnia bodajże zeszłego roku.
Mhm. Mhm. I w jaki sposób pozyskiwaliście na samym początku klientów do biznesu?
Wiesz co, <laughs> teraz głupio mówiąc, ale na samym początku byli to tylko i wyłącznie znajomi i sąsiedzi.
<laughs>
Na szczęście miejsce mam takie, że jest to centrum biznesowe, więc tych sąsiadów ze swoimi własnymi działalnościami miałem dość sporo. Przeszedłem po prostu naokoło, Przedstawiłem się, powiedziałem, że takie miejsce tu powstaje. Tak zdobyłem swoich pierwszych klientów. Oni są teraz ze mną cały czas, te samochody cały czas wracają, więc bardzo jestem im za to wdzięczny, bo, że tak powiem, pozwolili mi przetrwać, bo nie jest prosto otworzyć coś swojego w Polsce, dobrze o tym wiemy, więc tak to wyglądało.
Mhm. Dokładnie.
Zacząłem z ulotkami, co dawało bardzo mierny efekt. Z ulotek chyba tak naprawdę zadzwoniła do mnie tylko jedna osoba, korekty lakieru, tak, więc ulotki średni temat.
<laughs>
No i potem zastanawiałem się właściwie, co dalej, <laughs> trafiłem na ciebie.
Mhm. A powiedz mi w takim razie, co zadecydowało, że rozpocząłeś współpracę ze mną?
Wiesz co, szczerze, polecenie. Jeżeli chodzi o takie, o marketing typowo dla detailera, rozmawiałem wcześniej z różnymi innymi osobami, średnio mi się spodobały. Nie widziałem, że tak powiem, większego sensu w tej współpracy, ale później właśnie Mariusz Nowożycki, on często się tu będzie pojawiał, jest to mój bardzo dobry, wręcz mówię, przyjaciel na ten moment już, jeżeli chodzi o detailing, współpracujemy bardzo długo.
Mhm.
I on tak szczerze mi ciebie polecił. Powiedział, że rozmawiał z innymi znajomymi, teraz ciężko będzie mi dokładnie przytoczyć przykłady, jakich znajomych rozmawiał, że oni z tobą albo współpracowali, albo rozmawiali, albo w jakiś sposób ciebie poznali i powiedzieli, że są bardzo zadowoleni ze współpracy, przez co no, przekonał mnie, zadzwoniłem i <laughs> współpracujemy.
<laughs> A w ogóle miałeś jakieś obawy przed rozpoczęciem tej współpracy ze mną?
Szczerze, to tak, na samym początku, jak zaczęliśmy współpracować, byliśmy po zimie, pierwszy rok działalności, więc finansowo było no ciężko. Bałem się, że ten budżet na reklamy, które sobie zaplanowałem, że może kurczę to za dużo, może tego nie będę w stanie dać rady po prostu płacić, ale wszystkie wątpliwości się rozwiały <laughs> na ten moment.
Mhm. No to super, cieszę się bardzo. Czyli efekty do dnia dzisiejszego ciebie cieszą, tak? Są zadowalające do ciebie.
Efekty są tak naprawdę no, oszałamiające. Tak naprawdę, gdyby nie reklama, to studio by nie ruszyło. Tak jak mówię, miałem znajomych jako klientów, sąsiadów, ale ich potrzeby no, też się kończą albo są jakieś ograniczone. Nie miałem praktycznie żadnego klienta z zewnątrz, nie było takiej osoby, że wejdę sobie na wyszukiwarkę Google, wpiszę sobie studio detailingowe, znajdzie Ultimate'a i przyjedzie. Praktycznie takich osób nie było, może na palcach jednej ręki.
Mhm. Powiedz mi, jak wygląda w ogóle sytuacja z konkurencją u ciebie? Bo jeżeli się wchodzi od razu na twojego Facebooka, no to twoje studio wydaje się od razu studiem premium, nie? Tutaj, więc...
I...
Powiem tak, troszeczkę w ten sposób celowaliśmy, żeby to tak wyglądało, ale sam wygląd to nie wszystko, muszą być też, wiadomo, za tym idzie też praca i jakość, którą staramy się robić jak najlepszą.
Mhm.
Aczkolwiek, tak jak mówisz, u mnie konkurencja jest ogromna. Bardzo blisko mnie są Katowice, Car Spa, oni są w salonie Ferrari. To jest potęga na całą Polskę. Z tego co wiem, chyba największe studio detailingowe w Polsce i nie są to bracia Pietrzak, tak jak o sobie mówię. Są ogromnym studiem, ale do Car Spa się, że tak powiem, nie umywają. Mają podpisane umowy praktycznie z każdym większym salonem, jak Mercedes, Porsche. Wszystko, cała robota, jak sprzedają jakąś folię, wszystko praktycznie, jak sprzedają w salonie, wszystko praktycznie leci do Car Spa. Dlatego no ciężko, na Śląsku bardzo ciężko wbić się na ten rynek. Obok siebie też mam bardzo znane studio wrappingowe. Kurczę, teraz zapomniałem. G, coś tam. Oni generalnie robią bardzo mocno na Facebooku działają, mają prawie 250 tysięcy obserwujących.
Wow.
Ostatnio robili licytację, ich widz mógł wygrać Audi RS4, takie żółte, nie wiem, i było totalnie przerobione, więc to też jest moja konkurencja.
O.
Oni są chyba 5 kilometrów ode mnie. Jest ogromna, a mimo to pozyskuję jakoś klientów, więc rynek jest chłonny, ogromny i daliśmy radę.
Super, bardzo dobrze to słyszeć. Powiedz mi w takim razie, jak wyglądała u Ciebie sprzedaż na samym początku, bo wiem, że dużo właśnie osób ma z tym problem na samym początku.
Wiesz co, ze sprzedażą jest coś takiego, że to nie jest tak, że ktoś się rodzi sprzedawcą. Może mieć do tego predyspozycję, ale tych rozmów trzeba przeprowadzić, nauczyć się, ktoś ci też musi powiedzieć, jakie błędy popełniasz, bo to nie jest tak, że jesteś w stanie samemu się dowiedzieć, co robisz źle, tak? Możesz cały czas katować ten sam schemat rozmowy i cały czas będzie to wyglądało tak samo, póki ktoś ci nie powie, że trzeba wprowadzić takie zmiany. Dzięki za to, że ty powiedziałeś.
<laughs> Ale powiedz mi, czy w ogóle miałeś taką frustrację na początku? Bo wiem, że często się tak zdarza, że wiesz, dostajesz te 10-20 kontaktów, kontaktujesz się i nie ma nic, nie ma żadnej sprzedaży, nie?
Mhm.
I tutaj delikatna frustracja jest chyba.
Znaczy jest coś takiego jak frustracja, ale nie można się poddawać, wiesz, musisz zdać sobie z tego sprawę, że faktycznie no, niektóre kontakty, które wpadają, inaczej, nawet można powiedzieć połowa kontaktów, które wpadają, to są osoby po prostu nawet nie, że są zdecydowane, on tak sobie sprawdza Facebooka i stwierdzi, a zapytam z ciekawości, ile to kosztuje.
Fajnie, to jest klient, który już o tobie wie, zapisze sobie numer, może faktycznie jak się zdecyduje na przyszłość, to oddzwoni, ale trzeba właśnie czekać na tą drugą połowę, na tych zdecydowanych klientów i to potem właśnie pokazuje, daje efekty tak naprawdę. Inaczej, rozmowa, która się zaczyna z klientem zdecydowanym, który chce usługę, zaczyna się zupełnie inaczej niż z takim, który po prostu zapyta o cenę i to wszystko.
Rozumiem. Radku, mamy 4 miesiące już tak jakby zrobione na maksa. Teraz nam idzie 5.
Mhm.
miesiąc. Może porozmawiajmy na temat klientów. Ilu udało Ci się pozyskać klientów w pierwszym miesiącu?
Wiesz co, w pierwszym miesiącu było to, żeby ci nie oszukać, 3 albo 4 klientów, ale takie konkretne roboty, bo to były powłoki ceramiczne wraz z korektą lakieru. Każdy jeden klient to minimum 3000 zł, także pierwszy miesiąc naszej współpracy już był dla mnie dochodowy, odliczając wiadomo koszty naszej współpracy, koszty reklamy. Był to już, wyszedłem wtedy na plus, a to jest najważniejsze. A to był miesiąc zimowy, dodajmy do tego, że to był miesiąc zimowy, gdzie klienci no nie za bardzo chcą cokolwiek robić z samochodami, no umówmy się, wszyscy pytali, miałem wtedy dużo kontaktów, ale wszyscy pytali właśnie o kwiecień, maj, że oni by zrobili, ale kwiecień, maj, jak będzie trochę cieplej, nie?
To prawda.
Tak to wyglądało.
<laughs>
Późniejsze miesiące wyglądały coraz to lepiej, aż nadszedł kwiecień. Pierwszy tydzień, totalna petarda. Nie wiem, co się stało, <laughs> ale jeden tydzień zrobiliśmy no niecałe 40 tysięcy obrotów, wszystko 100% reklamy, było full body PPF, no i 4 ceramiki, <laughs> także było naprawdę, naprawdę konkretnie.
<laughs>
I to ceramiki za fajne pieniążki. Także naprawdę, naprawdę jestem mega zadowolony. Teraz dzięki reklamie jest maj. Wiadomo, święta, więc wolne. Teraz jestem na szkoleniu w Poznaniu. 4 dni mamy zamknięte, a mimo to miesiąc kreuje się i zapowiada się bardzo dobrze, bo można powiedzieć, że praktycznie cały maj jest zapisany. Teraz już zapisuję kolejne samochody, mimo tego, że nie jestem w stanie sam tego przerobić, ale wiadomo, są pracownicy, którzy pomogą mi ogarnąć wszystkie te tematy.
Bardzo dobrze, Radku, się tego słucha. Powiedz mi w ogóle w takim razie, właśnie ten pierwszy miesiąc to było te 10, 12, 13 tysięcy. Następny miesiąc tutaj już było prawie 50, bo te 40 tysięcy było w jednym tygodniu, ale ogółem ten miesiąc był chyba rzędu tam 50 tysięcy.
Tak. To było tak, że bardzo, bardzo kwiecień był tak, że on się mega skoncentrował na tym pierwszym tygodniu, potem były kolejne, więc łącznie to było około 50 tysięcy w kwietniu, więc no zobaczymy. Na razie, jeżeli chodzi o maj, zapisanej sprzedaży mam 25 tysięcy, Póki co, tylko że to jest tak jakby dla mnie samego, że ja jestem sam w stanie to przerobić i teraz już zapełniam terminarz dla pracowników.
Wow, wow, naprawdę mega. Powiedz mi w takim razie, jeżeli chodzi o tą sprzedaż, bo na początku ta sprzedaż nie była aż tak wysoka.
Mhm.
Okej, dla niektórych sprzedaż 10 tysięcy, 12, 13 to jest dużo, tak? Natomiast teraz to ta sprzedaż jest o wiele większa, nie? Tutaj mamy 40, tutaj mamy 25. Powiedz mi, co się zmieniło w twojej sprzedaży na przestrzeni tych kilku miesięcy właśnie współpracy?
Wiesz co, wysyłasz nam, zakładam, że wszystkim, bardzo fajne tiki, jak mamy rozmawiać, gdzie popełniamy błędy, jak ktoś chce, zaczyna się do tego stosować i o tym pamięta przede wszystkim, żeby się do tego stosować cały czas, myśląc, o czym się mówi, to po prostu na to wpływa, realnie wpływa na sprzedaż takiego produktu. Po prostu.
Mega, mega, bo właśnie dużo osób ma problem z tą sprzedażą. Zaczynają i tutaj nie widzą potencjału, nie? Też.
Ja miałem naprawdę ogromny problem ze sprzedażą. Jakby to, ja nie lubię sprzedawać, znaczy inaczej. Teraz już jest troszkę inaczej. Dzwonię z uśmiechem na twarzy, faktycznie to pomaga, faktycznie klient czuje, jak ktoś po tej drugiej stronie, czy ma lepszy, czy gorszy humor, to faktycznie klient czuje, że tak powiem, jak miałem jakiś gorszy dzień, starałem się ten uśmiech mieć na twarzy podczas rozmowy, a mimo to czułem, że klient wie, że to nie ten dzień. <laughs>
<laughs>
To są takie proste rzeczy, ale w życiu bym na to sam nie wpadł, jakby nie twoja pomoc.
No powiem Ci, że akurat ta rzecz, żeby się uśmiechać właśnie przed rozmową, w trakcie rozmowy, wydaje się na pierwszy rzut oka tutaj takie głupie, nie?
Tak.
Kurde, uśmiechać się przez telefon, ale no rzeczywiście to działa, nie?
No, dokładnie.
Bo to jest w ogóle inna energia, jak rozmawiasz z potencjalnym klientem, z osobą, która w ogóle ciebie nie zna, nie?
Dokładnie, ale naprawdę to czuć. Ja też wiem, ja też to czuję w sumie, jak sobie tak pomyślałem, że ja też wiem, czy klient jest zadowolony, czy już jest zirytowany z tym, że po prostu musiał ode mnie odebrać telefon i tak dalej, i tak dalej.
<laughs>
To naprawdę czuć i to bardzo pomaga w późniejszym sfinalizowaniu sprzedaży.
To powiedz mi może takie trzy rzeczy, które u ciebie akurat najlepiej wyszły w sprzedaży. Mamy to uśmiechanie się właśnie przed rozmową i w trakcie. Co jeszcze?
Wiesz co, zadawanie konkretnych pytań. Wcześniej nie zadawałem pytań klientom, tylko rozmowa się zaczynała od tego: dzień dobry, dzień dobry, jaki samochód, co potrzeba, cena taka i taka, dziękuję, do widzenia, do widzenia. Teraz staram się przedstawić pozytywne aspekty usługi, którą jest zainteresowany klient. Jeżeli coś wyjdzie za drogo, staram się przedstawić inne propozycje, tańsze, dopasować pod klienta, pociągnąć tą rozmowę po prostu, a nie ją urywać.
Mhm.
Wiadomo, nic na siłę. Czasem jest tak, wiadomo, że klient powie nie i no wiadomo, trzeba przestać, bo efekt będzie jeszcze gorszy. No nie ma co na siłę. Tak jak powiedziałeś w jednym ze swoich naszych szkoleń, że ludzie lubią kupować, ale nie lubią, jak się im coś sprzedaje i staram się to zapamiętać i nie chcę robić nic na siłę.
Mhm.
Próbuję, wiadomo, różnych sposobów, ale tutaj właśnie mocno zmieniłem to nastawienie. No chyba to są te najważniejsze rzeczy, które się poprawiły, że tak powiem, u mnie.
Okej. W takim razie powiedz mi, ile ogólnie wygenerowałeś przychodów w trakcie trwania naszej współpracy? Bo mówiliśmy o poszczególnych miesiącach, ale nie powiedzieliśmy ogólnie, ile to wyszło.
Wiesz, sumując wszystko to razem będzie około 100 tysięcy złotych.
Mhm.
Więc to wynik. Tak naprawdę po 25 tysięcy złotych na miesiąc to jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Umówmy się, jest to opłacalny interes.
<laughs> To prawda, powiem Ci, że naprawdę duże zainteresowanie było w okresie zimowym, bo każdy się obawia o to, że nie będzie klientów, a tutaj włączyliśmy kampanię, no i folia PPF, powłoka ceramiczna i od razu klienci tutaj zostawiali dane do siebie. Więc mega.
Tak, no, jakby nie ta reklama, powiem Ci szczerze, ten pierwszy rok działalności, pierwsza zima mogła zakończyć się dla mnie tragicznie, ale się tak nie stało właśnie tylko i wyłącznie dzięki tak naprawdę reklamie. Reklama dźwignią handlu i to jest bardzo, bardzo podstawowa wiedza, ale trzeba o tym pamiętać.
Mega, mega, mega dobrze.
No jednak reklama dźwignią handlu, bez tego się nie obejdzie nikomu. Inaczej, może, ale jeżeli chcesz coś osiągnąć, rozwijać się, to musisz zainwestować.
Dokładnie. Mhm. Pewnie, pewnie. A powiedz mi w ogóle, jak to wygląda z poleceniami u Ciebie, bo ostatnio mi właśnie wspominałeś, że osoby, które przyjechały do Ciebie z kampanii, później znajomy tych osób, coś tam się z tobą kontaktował, czy dzięki właśnie reklamie również poszerzasz bazę osób, które Ciebie polecają?
Tak, jak najbardziej. Prosty przykład, na przykład z reklamy robiłem korektę lakieru wraz z najlepszą pięcioletnią ochroną lakieru powłoką ceramiczną. Była to osoba pracująca na kopalni, po czym zadzwoniła kolejna osoba, że ma takie i takie auto, że kolega z pracy robił, zapytałem się skąd, pokojarzyłem samochód i takich przykładów jest no kilka. Ludzie wracają, mam same pozytywne opinie, naprawdę robimy dobrą robotę, więc nie dziwię się dlaczego.
<laughs>
Ale staramy się podejść do każdego klienta indywidualnie. Zawsze coś tam lekko dodamy od siebie w gratisie, żeby to auto naprawdę wyglądało, było top, było zrobione po prostu top. I to daje efekty, ludzie polecają, zwraca się, więc siatka poleceń jak najbardziej wzrasta bardzo, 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 wręcz proporcjonalnie do ilości osób z reklamy. O.
Mhm. No bardzo, bardzo dobrze to słyszeć, bo właśnie dużo osób mi mówi, że słuchaj Mieszko, no mój biznes głównie bazuje na poleceniach, ale zawsze jak włączymy taką kampanię, no to twoje polecenia również wzrosną, to też tutaj zarobisz więcej, nie?
Oczywiście, wiesz, każdy jeden klient, którego zrobisz, którego obsłużysz, koniec końców ma sąsiadów, ma kolegów. Jak właśnie robiłem ostatnio Mercedesa EQS, to jest w ogóle mega, mega fajna robota, mega fartowna. Zrobiliśmy Mercedesa.
Mhm.
Okazało się, że właściciel tego samochodu ma dość sporą firmę i zajmuje się organizacją praktycznie wszystkich turniejów tenisowych w Polsce, więc ma bardzo fajną bazę znajomych.
O.
Zaproponował sam z siebie, że możemy zostawić swoje foldery reklamowe i on po prostu z zadowolenia mówi, że fajna robota i tak dalej, zostawcie, pomogę. Więc tak, że tak powiem, siatka poleceń, wszystko po prostu się napędza dzięki temu.
Kurczę, fajne połączenie. Kampania reklamowa, dobrze wykonana robota i nagle ciebie polecają wszędzie, nie? I to tak sam siebie, więc mega.
No tak, to jest, no, to jest akurat naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajny temat, więc no, oby takich więcej, nie?
No, dokładnie, dokładnie.
Naprawdę.
Radku, w takim razie powiedz mi, za co najbardziej sobie cenisz naszą współpracę, bo już mamy okazję współpracować, no 5 miesięcy, już piąty miesiąc nam idzie, nie? Tutaj.
Wiesz co, cenię sobie za to, że naszą współpracę, za szybki czas reakcji, za to, że jeżeli widzimy, że na przykład efekty, nie wiem, zaczęły spadać, że tych leadów jest mniej, wprowadzamy jakieś zmiany, prosisz mnie o jakieś zdjęcia nowe, czego potrzebujesz, żeby tą kampanię wprowadzić w życie. Ja też mam jakieś swoje pomysły, rozmową jesteśmy w stanie szybko dojść, co trzeba poprawić, poprawiamy to i póki co przynosi to cały czas efekty, więc głównie za kontakt, za czas reakcji, no i za efekty.
<laughs> Bardzo fajny będziemy mieli materiał reklamowy pod koniec miesiąca, jak dobrze kojarzę, do kampanii reklamowych. Możesz coś więcej na ten temat powiedzieć, bo to będzie do folii PPF tutaj.
Tak. Dokładnie. 22 maja przyjeżdża do nas do studia Lamborghini Huracan na full body PPF. Właśnie bardzo fajna robota. Już dogadaliśmy się z firmą, która zajmuje się nagrywkami przeróżnymi, żeby zrobić po prostu profesjonalne filmy reklamowe.
typowo na Facebooka, na Instagram, jak robimy tą pracę. Przy okazji to jest mega fajny samochód, który przyciąga wzrok, więc jak najbardziej, wiesz, tutaj to zaowocuje w naszej reklamie, więc fajnie w ogóle, że możemy zrobić takie filmiki i że możemy posłać to w świat tylko i wyłącznie dzięki reklamie tak naprawdę.
Wow, wow, mega, bo naprawdę egzemplarz samochodu jest niesamowity. To trzeba wskazać, jeżeli te osoby to <laughs> zobaczą w okolicy.
Lamborghini u nas już. <laughs>
O kurde, mega, mega, bo jeden materiał reklamowy z Lambo mamy, tylko tam był SUV, nie?
Tak.
Urus.
Urus Mansory tak naprawdę, więc nie dość, że Urus jest dość wyjątkowym samochodem, rzadko spotykanym, to wersja Mansory no jeszcze rzadsza, tak? I było to u mnie w salonie. To jest klient, który ma jeszcze szereg innych super samochodów, ma jeszcze Lamborghini Aventadora, 720 McLarena, chyba 75 i tak dalej, i tak dalej.
Wow.
I już jesteśmy umówieni, żeby zrobić jego 911 Turbo S-a, więc jeszcze niektóre, jeszcze parę fajnych samochodów się pojawi. Wiadomo, muszę poczekać, ale jestem pewny, że
Aha. Mega, mega, mega fajnie, bo te samochody przyciągają uwagę, nie? To jest co innego niż na przykład w reklamie jak jest Passat, a inaczej jak jest Porsche, inaczej jak jest Lambo, które też jest rzadko spotkane na drogach, bynajmniej u mnie tutaj.
Nie no, u nas, umówmy się, też te samochody są gdzieś, ale one nie są widoczne na co dzień. Tak naprawdę. Jeździ, wiadomo, po Śląsku, wszędzie gdzieś można znaleźć super samochody, ale to nie jest tak, że widzi się to na co dzień albo no bardzo rzadko. Jak się raz w miesiącu zobaczy Lambo, <laughs> to jest sukces tak naprawdę.
<laughs> Rozumiem. Radku, powiedz mi w takim razie, bo jak rozpoczęliśmy współpracę, to od razu zobaczyłem, że jesteś osobą, która no, chce współpracować, bo to od razu widać, bo są osoby, które są nastawione tylko i wyłącznie na to, że Mieszko pozyskaj mi klientów i są osoby, które są nastawione na współpracę, czyli że załóżmy, ja pozyskuję lidy, ty sprzedajesz, ale ty jesteś otwarty na moją pomoc. Powiedz mi w takim razie, komu polecałbyś współpracę akurat ze mną? Powiedz na przykładzie tego, jak to wygląda w środku, bo ja mogę zawsze mówić o tych superlatywach na zewnątrz, jakieś tam wyniki, 40 tysięcy i tak dalej. Natomiast powiedz mi, komu polecałbyś naszą współpracę? Jak wiesz, jak jest w środku również.
Tak, powiem Ci tak, polecałbym każdemu, kto oczywiście prowadzi studio detailingowe, każdemu, kto narzeka na ilość klientów, bo ma za małą siatkę poleceń, Umówmy się, jeżeli nie prowadzisz żadnej kampanii reklamowej, nie jesteś w stanie się rozwinąć. Kampania reklamowa to naprawdę jest bardzo, bardzo ważna rzecz w biznesie. Czy Facebook, czy jakieś radio, telewizja, nieważne, reklama to reklama, ona musi być. Więc każdemu takiemu studiu, każdej osobie, która nie potrafi sprzedawać, żeby się <laughs> nauczyła i niech się właśnie nie przejmuje, tylko pozytywnie do tego nastawi. Nikt nie urodził się idealnym sprzedawcą, idealnym detailerem, nikt nie jest idealny, tego wszystkiego trzeba się nauczyć, na to wszystko potrzeba czasu, no i chęci, więc wszystkim takim osobom.
Dziękuję. To w takim razie, Radku, jak oceniasz naszą współpracę w skali od 1 do 10?
Mocna dycha. <laughs>
<laughs> Już myślałem, z tyłu głowy miałem takie, że powiem mocne 11. <laughs> Ale mocno.
Mocna dycha. Max to max, no. Lepszego maxa nie będzie.
Dokładnie, dokładnie. Dobra, Radku, dziękuję bardzo Tobie za poświęcony czas, za w ogóle wymienione tutaj spostrzeżenia, bo też powiedziałeś, w jaki sposób sprzedajesz, a to też jest takie bardziej tajne, więc dziękuję bardzo.
Również dzięki. Również dzięki.
I co, działamy dalej i lecimy po lepsze efekty. Mam nadzieję, że do końca roku osiągniemy jeszcze lepszy pułap, jak chodzi o przychód. Mam delikatny jeszcze plan z tyłu głowy, ale to w późniejszym etapie czasu Ci go przedstawię.
Jasne.
Jeszcze raz bardzo dziękuję za wywiad i za poświęcony czas.
Ja również dzięki. Do usłyszenia. Na razie, hej.
Do usłyszenia, hejka.